Nie, na stopersa. Siemasz, Piotr Jabłoński.
Maciek Karpowicz.
Witamy Was w kolejnym odcinku Enduropol. Tym razem, tak jak zapowiadaliśmy, Husqvarna. Zaraz dowiemy się jaka. Dlaczego takie opóźnienie? Miało być tydzień, jest prawie 3. Mam nadzieję, że właściciel tego motocykla się nam wytłumaczy.
No, później jest
Może powiedz przede wszystkim, dlaczego Husqvarna?
Husqvarna, jest to model T, pojemność 410 cm3, 45 koni. Czemu Husqvarna? Ze względu na piły, ponieważ są rzekomo mocne i niezawodne, tak jak ich motory.
Podobno też pozdrowienia dla taty Kubicy, bo widziałem chyba w reklamie.
No na pewno.
I co jeszcze mógłbyś opowiedzieć o tym motocyklu? Widzę, że opony mocno ci się zużyły.
No, opony są zużyte ze względu na to, że jeżdżę wraz z kolegą w dosyć długie trasy, gdzie niekoniecznie jeździmy po drogach leśnych lub polnych. Często też przejeżdżamy drogami asfaltowymi, gdzie źle to służy dla motocykla i dla opon.
A powiedz, jak się sprawuje zawieszenie, jak motor wybiera dziury, jak w ogóle tym się jeździ.
Wybiera dziury elegancko, jest dosyć wysoki, ale płynnie chodzi, także nie ma większych problemów z dziurami.
A który to jest twój sezon motocyklowy?
Drugi.
A jakaś dobra przygoda, którą przeżyłeś na motocyklu?
No, przygodą były mała kraksa, gdzie spadłem z nasypu kolejowego, parę metrów poleciałem w dół. Efektem jest połamany plastik i tam parę drobnych usterek, które są już wyeliminowane.
Ale nie było to dla Ciebie przeszkodą, żeby dalej kontynuować swoją przygodę motocyklową.
Nie no, było to wręcz przeciwnie motywacją.
A co byś mógł powiedzieć ludziom, którzy jeszcze się nie zdecydowali, że jazda motocyklem enduro jest naprawdę przyjemna i...
No jest dużo bardziej przyjemna i podnosi dużo bardziej poziom testosteronu i adrenaliny niż jazda ścigaczem, ze względu na to, że jest bardziej emocjonująca.
No to mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. A i wróćmy do tego, co się stało z tym motocyklem, bo jednak czekaliśmy na Ciebie aż 3 tygodnie i coś tutaj się wydarzyło.
No, był drobny problem ze skrzynią biegów, na szczęście już naprawiony.
You should use extreme caution.
Siema. A w tle tam widać pierwszy motocykl reporterski Enduropol. O nim opowiem później, bo teraz jest w rozsypce.